Witam wszystkich serdecznie w dziewięćdziesiątym szóstym odcinku Przeglądu Newsów. Zaczynamy! Valve zaprezentowało Counter-Strike dwa. Jest wiele nowości w grze. Tak, jest sporo zmian. No dobra, nie będę tutaj ściemniał i zielonego pojęcia nie mam, co to za zmiany, jakie nowości zaszły w tej grze. Mało interesuje mnie ten tytuł i proszę, nie każcie mi robić dokładnego researchu na ten temat. Jeśli kogoś temat interesuje, pod filmem w opisie znajdziecie dwa linki do materiału wideo, w których znajdziecie więcej szczegółów. Przejdźmy dalej. Remedy uspokaja fanów Alana Wake'a i potwierdza, że druga część zadebiutuje na rynku zgodnie z pierwotnym planem i będzie to jakoś w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Dokładnej daty nie podano, ale obstawiam, że raczej będzie to końcówka roku. Marka God of War kończy osiemnaście lat. Pierwsza gra z Bogiem Wojny pojawiła się na rynku dwudziestego drugiego marca dwa tysiące piątego roku na PlayStation dwa. Od tego czasu powstało kilkanaście odsłon, a w dwa tysiące osiemnastym roku seria ta została bardzo mocno przebudowana, bo formuła hack and slash mocno się przyjadła i jak dla mnie zestarzała, tak jak fani serii, którzy dorośli i potrzebowali bardziej dojrzałego podejścia do tematu. Choć pamiętam także psioczenie na to, że Kratos nie skacze. Ale nowa formuła bardzo dobrze się przyjęła i właśnie dla takich gier jak God of War Ragnarok warto kupić PlayStation pięć. Poznaliśmy cenę dodatku do gry Horizon Forbidden West Płonący Brzeg i Sony wyceniło go na osiemdziesiąt dziewięć złotych. To dość mało i dodatek do pierwszej odsłony The Frozen Wilds został wyceniony, jak dobrze pamiętam, na około osiemdziesiąt cztery złote. A był to rok dwa tysiące siedemnasty i jeszcze przed podwyżką cen za ekskluzywne gry na nową generację konsol. I mam nadzieję, że niska cena nie odzwierciedla niskiej jakości czy małej zawartości dodatku. No ale pożyjemy, zobaczymy. Premiera już dziewiętnastego kwietnia i tylko na PlayStation pięć. Miasma Chronicles od twórców Mutant Year Zero otrzymało datę premiery, która będzie miała miejsce już dwudziestego czwartego maja. I szczerze, przegapiłem ten tytuł, a zapowiada się wyjątkowo dobrze. Twórcy nadal eksploatują motywy postapokaliptyczne. Tytuł ten to oczywiście taktyczna gra akcji z podzieleniem na tury ze swobodną eksploracją świata. Fani gatunku powinni być zadowoleni. I to już była ostatnia informacja w tym przeglądzie newsów. Jeśli choć trochę podobał się film, zostaw łapę w górę i daj suba, jeśli tego jeszcze nie czynisz. Pozdrawiam, do usłyszenia.